Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek. Jeżeli szukasz dobrych okazji zakupowych, to można powiedzieć, że dobrze trafiłeś. Otóż na kanale Gazetki i Promocje codziennie można się dowiedzieć, jakie produkty opłaca się kupić w popularnych sklepach. Będzie mi więc miło, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał i jestem przekonany, że nie tylko tego nie pożałujesz, ale osiągniesz dzięki temu korzyści, jakich nie można by osiągnąć, nie śledząc na bieżąco najlepszych promocji. Tak więc zrób to teraz, bo warto. A podczas zakupów w sklepie podzielisz się ze mną swoimi spostrzeżeniami. Jeżeli oczywiście przyjdzie nam się tam spotkać. W każdym razie życzę miłej lektury, udanych zakupów i do zobaczenia w sklepie, a także pięknego wiosennego dnia.